Dzień dobry kochani, kolejnego dnia we Włoszech. Dzisiaj nas uroczyście przywitało słońce. Jest przepięknie na dworze, dlatego wybraliśmy się, no nie wczesnym rankiem, bo bym zgrzeszył, ale po gruntownym śniadanku zjedliśmy śniadanie i wyszliśmy. Jest <laughs> godzina wczesnoranna, <laughs> prawie że południowa, jest 11. Idziemy na górę, chyba się nazywa Gianicolo, czy jakoś tak. Będziemy stamtąd oglądać cały Rzym. Mamy przed sobą Watykan, bo powiem Wam jeszcze, że to miejsce, gdzie my mieszkamy, to jest dosłownie 10 minut piechotką i jesteśmy w Watykanie. Z daleka widać już świątynię, Bazylikę Świętego Piotra. Zaczęliśmy od zakupów. Patryk sobie kupił fajny zegarek. No i oczywiście Asia już szuka z Patrykiem kolejnych rzeczy. Szalejemy. Jest przepiękny zamek koło nas. Na nim jeszcze nie byliśmy. Nie wiem, czy się skusimy. On jest obok właśnie Bazyliki Świętego Piotra, a naprzeciwko jest ogromna, monstrualna bazylika. Przepięknie to wygląda. Dobra, koniec gadania. Idziemy dalej, zwiedzamy, nagrywamy, pokazujemy. Sami zobaczycie sobie, jak to wszystko będzie ładnie wyglądało. Na razie, ciao. Hello. Dziękuję.
Said alright, me, I am the one. Gonna dance on the floor and around.
Doszliśmy na górę Janiculum, tak to się nazywa, podobno. Piękny widok na Rzym, na cały Rzym. Mamy teraz w planie chyba jeszcze zajść do Bazyliki na momencik. Do Jana Pawła II może jeszcze raz zajdziemy. I będziemy się wybierali w dalszą podróż. Mamy w planie jeszcze zajrzeć w takie miejsce jak dziurka od klucza, przez którą ładna jak jest pogoda, można zobaczyć Watykan podobno. A dzisiaj jest ładna pogoda, to może uda nam się to zobaczyć. Zbieramy się, popatrzyliśmy, nagraliśmy, idziemy dalej.
I znowu jesteśmy pod Bazyliką Świętego Piotra. Wyczytaliśmy gdzieś, że na podłodze, na ziemi jest gdzieś płytka umieszczona, poświęcona pamięci zamachu na Jana Pawła II. Ciężko ją znaleźć podobno, ale może nam się uda. Zobaczymy. Co prawda do niej nie można podejść. Niby Asia znalazła. Nie, kochanie, to nie jest to. To nie jest to. Nie, tam jest taka sama złota. I to jest po prawej stronie. I tam nie można podejść. Tylko jest tam płytka, ludzie czasami zostawiają róże, ale podejść nie można. I jest już wyryta pamiątkowa płyta. Poszukamy, znajdziemy. I udało się. Znalazłem tą płytkę, pokażę wam. Ona jest naprzeciwko tego posągu, jak się patrzy. Oczywiście jest ogrodzona. I chyba tu. Chyba to. Z tego co pamiętam, to chyba tutaj. Tak było to opisane. To jest właśnie to miejsce, tutaj właśnie jest pamiątkowa tablica. Jest napisane 13 maj. I naprzeciwko właśnie takiego posągu jest to ogrodzone, nie można wejść, ale jest tutaj miejsce, gdzie postrzelili Jana Pawła II. Asia już poszła w kolejkę. Będziemy wchodzili. A tutaj, jeżeli chcecie wejść do Bazyliki Świętego Piotra, to zawsze po prawej stronie jest kolejka. I kolejka dosyć duża, ale bardzo szybko idzie, bo to jest kolejka do wejścia. W takiej kolejce stoimy. Niby sporo ludzi, ale dużo bramek. Przechodzimy przez bramki sprawdzające, czy nic ciekawego nie mamy. I wchodzimy sobie do bazyliki.
Idziemy dalej na wycieczkę. Dopadł nas mały głód. Wpadliśmy do sklepu. Wzięliśmy sobie po kanapce. A tutaj kanapki to takie wypasy, że polecam. Ja mam taką bułę z prosciutto i z serkiem chyba jakimś, z mozzarellą. Asia sobie wzięła z łososiem, taka wypasiona, że po prostu uszy jej się trzęsą ze szczęścia. <laughs> I Patty sobie też coś tam wziął. Fajne te kanapeczki, polecam wam. Jemy, idziemy dalej. I jesteśmy na miejscu. Tutaj przed nami są już usta prawdy. Zaraz będziemy wkładać rękę i może nam nie odetnie. Ale oczywiście jest kolejka. Sporo ludzi czeka w kolejce. Mieliśmy nadzieję, że nikogo nie będzie. Ale się okazało, że ludzi troszkę jest. To nic. Idziemy stanąć w kolejce. Na 3, 4. Jesteśmy przed drzwiami słynnej dziurki od klucza. Tu jest takie miejsce. Zobaczcie, Asia już coś tam patrzy.
Nie widać.
Nie widać? Coś widać. Ładnie wygląda. Zobaczymy.
No rzeczywiście widać, czekajcie. Jeszcze zrobimy tak.
Widzisz, u ciebie też nie widać biały tylko.
Gdzie jestem? Gdzie ja to mam? Tu jest, czekaj.
Mogę?
No możesz, czekaj.
No nie czekaj, no.
Czekaj, jest. Widzę.
Ja zrobię sobie zdjęcie, że tak ukraść gdzieś do kogoś posiadłości.
Musisz nacisnąć tam. O, trochę do góry.
No trochę.
W tym miejscu jest ta słynna dziurka od klucza. Jak będziecie przy ustach prawdy, to trzeba się udać na górę. Tutaj do tych właśnie drzwi, gdzie jest dziurka od klucza, przez którą można zobaczyć coś ładnego. <laughs> Watykan. Może uda Wam się zrobić też zdjęcie, ale no jak już tutaj będziecie, to musicie sobie wejść, zobaczyć te dwa miejsca. Tutaj obok też jest taki plac ładny z punktem widokowym na Watykan. Też bardzo ładnie to wygląda. Warto przyjść, kawałek drogi na piechotę, ale zależy, gdzie będziecie mieszkać, gdzie jesteście w danym punkcie w Rzymie. My już wracamy, idziemy jeszcze do Koloseum, bo tutaj jest bliziutko. Przejdziemy się jeszcze zobaczyć i dalej zwiedzamy. A jak Wam się nie chce chodzić, tak jak już w tym momencie nam, to idziecie na metro. Bilet 100-minutowy kosztuje z euro 50. I możecie się przesiadać gdzie chcecie, jak chcecie, wszystkimi środkami transportu, czyli metro i autobus. I wystarczy tylko w czasie się zmieścić. My jedziemy na jedną stację, później przesiadamy się na drugiej stacji, w drugie metro. Jedziemy teraz niebieskim, później przesiadamy się w pomarańczowe, bo w ogóle jesteśmy obok Koloseum. Czekaj, pokażę Wam. Czekajcie. Dobra,
Jesteśmy tu. Jedziemy dwa przystanki do Termini, przesiadamy się na czerwone metro w tym samym bilecie i jedziemy raz, dwa, trzy, tak? Do San Giovanni.
Tak, do San Giovanni.
I mamy nadzieję jeszcze wrócić na tych biletach, że się wyrobimy w minutach.
No nie, no wrócimy. A do San Giovanni jedziemy po to, że spotkaliśmy naszą koleżankę w Rzymie, która mieszka też w Lublinie, wyobrażacie to sobie? Niesamowita historia. Pozdrawiamy Dominika. Podpowiedziała nam, że właśnie w San Giovanni są schody święte. Przyjechało metro, musieliśmy zrobić cięcie. No i tak, jedziemy do świętych schodów, które znajdują się w Rzymie. Tradycja głosi.
Że Jezus Chrystus szedł nimi na sąd ostateczny do Poncjusza Piłata. I ponoć teraz można nimi przejść na kolanach to się robi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Idziemy, bo tu się robi tłocznie.
Tak, zaraz metro przyjedzie i jedziemy dalej. A później wracamy na tych samych biletach i później do domku herbatka, a później znowu coś do jedzenia, miasto, a jutro wylot. Tak więc dzisiaj jeszcze musi być szybko i dużo. Lecimy, ciao! Wysiadamy. Dwa przystanki i pędzimy na czerwoną stację. Red line, red line.
Będzie twoje. Dawaj w prawo. Teraz gdzie? Chyba tylko jedna jest. Gdzieś będzie mapa. Mapę mam tutaj. A my gdzie jedziemy? Czyli Amagina Batticini. Czyli na dół. Dawajcie schodami, będzie szybciej. Mam, ale w tym. Też? Nie mogę nagrać, bo przecież teraz muszę je wyciągać wszystko. Bye bye. Amagina? Amagini. Tak? No może i tak. Dobrze. Tak.
Jeszcze dwie. I wysiadamy. Jedziemy sobie. Założyliśmy maski, bo wiecie, dużo osób jeszcze w maskach chodzi. Lepiej nie ryzykować. Przezorne, ubezpieczone. To mówią. <laughs> Jedziemy. Jeszcze tylko dwie stacje i wysiadamy. To jest właśnie ta bazylika San Giovanni Laterano. A teraz idziemy w poszukiwaniu schodów.
Dobry wieczór, kochani, już jesteśmy w Polsce, właśnie wylądowaliśmy, jeszcze szybko skoczyliśmy do restauracji, o tutaj sobie przyjechaliśmy, coś tam sobie zjedliśmy, wygooglowaliśmy, bardzo dobre jedzenie. Jesteśmy już, bierzemy się za montaż, wrzucam zaraz film i będzie wszystko dostępne na naszym kanale. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Jeżeli nas jeszcze nie zasubskrybowaliście, to pamiętajcie, zróbcie to na pewno tutaj na dole, możecie nas zasubskrybować. Ciao, pa, na razie, cześć.